Jeśli poszukujecie ekscytującego filmu, który łączy w sobie rasy thrillery z intrygującą zagadką kryminalną, to mam dla Was doskonałą propozycję, która z pewnością przypadnie do gustu. Telewizja Polska jeden zaprasza na kinową adaptację pierwszej części serii książek poświęconych adwokatowi Mickey'emu Hallerowi, której autorem jest Michael Connelly. W rol główne wciela się znakomity Matthew McConaughey, laureat Oscara, który z pewnością dostarczy nam niezapomnianych chwil w kinie. Seans rozpocznie się o godzinie dwudziestej pierwszej pięć, a to nie wszystko. Po filmie czekać na Was będzie również quiz dotyczący amerykańskich filmów. Ciekawe, czy uda Wam się zdobyć maksymalną liczbę punktów. Dalsza część artykułu, pełna informacji, pojawi się po zakończeniu quizu. Film bazuje na scenariuszu autorstwa Johna Romana, a reżyserią zajął się Brat Furman. W centrum fabuły znajdują się przygody Mickey'ego Hallera, prawnika z Los Angeles, który ze sprytem i pewnością siebie porusza się w gąszczu wymiaru sprawiedliwości. Haller, mistrz manipulacji, marzy o wysokich dochodach i luksusowym biurze, ale na razie jego praktyka ma siedzibę na tylnym siedzeniu jego samochodu. To tam spotyka się ze swoimi zdewastowanymi klientami, którzy najczęściej rodzą się z kryminalnego świata, handlarze narkotyków, kierowcy złapani na jeździe po alkoholu. Nieoczekiwaną zmianę w jego karierze przynosi sprawa bogatego playboya z Beverly Hills, oskarżonego o gwałt, usiłowanie morderstwa. Choć wydaje się, że to prosta i dochodowa sprawa, Mickey odkrywa szokujące szczegóły dotyczące życia swojego klienta, co wprowadza go w stan zawirowania, niepewności i strachu, nie tylko o siebie, ale i o swoich bliskich. Obok McConaughey'a na ekranach będziemy mogli podziwiać również inne znakomite postacie w rolach drugoplanowych, jak w Prawniku z Lincoln, który zyskał szerokie uznanie zarówno w oczach widzów, jak i krytyków. Produkcja zebrała wiele pozytywnych recenzji dzięki dynamicznemu tempo, napiętej atmosferze i wyśmienitym aktorstwie. Wśród krytyków pierwsze oceny nie były oszczędne, przyznając średnio siedem i pół na dziesięć gwiazdek, podczas gdy inne źródła, jak Filmweb, przyznały filmowi tylko sześć i sześć dziesiątych. Takie wyniki mogą sugerować, jak skomplikowana i wielowarstwowa jest ta produkcja. Czy wydarzenia przedstawione w filmie są tylko do oglądania, czy może także tematem do dyskusji? Czekamy na Wasze opinie i refleksje. Możecie zgłosić się z tym, co Was intryguje, korzystając z naszej linii kontaktowej w czerwonym telefonie Radia Z. To może być początek fascynujących rozmów o filmach, które zapadają nam w pamięci na długo.